Siema. Ogółem witam was w odcinku jakimś tam, nie wiem.
Siema. Testujemy nowego rekrutanta.
To! To jest...
Cześć, jestem rekrut.
To jest... To jest rekrut. O, czekajcie. Ja, ja wstanę, w- was pokażę po kolei. Ja jestem tutaj majorem. To jest nasz generał. Tutaj mamy rekruta, on jest nowy w naszej ekipie, Omaga El Poco Loco.
Jesteś naszym sugar daddy.
Um, a szaman to jest... E, kapral. Dobra, idziemy, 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 idziemy. Misiany, misiany, chodźcie.
Dobra, misja na cicho. A zapomniałem, ty masz snajperkę, to nie będzie na cicho. Dobra, na głośno.
Jeszcze dwie, jeszcze, tyś- jeszcze sto pięćdziesiąt hajsów mi brakuje do tego.
To się mówi, że wchodzimy w i nie bierzemy nic.
Olek, Olek, słuchaj, słuchaj, bierzesz tutaj wszystko, tu masz latarkę, bo ty nie masz wyposażenia, nie? Żadnego noktowizora ani nic, to sobie weź latarkę. Do nas dołączył jakiś typ, ale nim się nie przejmujcie, bo go nie znamy.
Dobra, chodźcie, misie kolorowe. Do Gucio mobilu.
Guciomobil!
Nie marnuj amunicji, debilu, to kosztuje.
Aż mi się przypomniał ten mem z T F A, czekaj. Nie, ja go muszę pokazać widzom.
Ja pierdzielę, jak mi ladży.
Olek, wsiadaj.
Ej, chłopaki, bo mi ladży fest. Chwila. Ruch. Stój.
O.
O.
Jest. Chwila, bo ja, bo ja widzom pokazuję mema.
This is my weapon.
Olek, weź zmień y, ten.
Cicho bądź, bo ja widzom pokazuję mema. To jest...
She weighs one hundred fifty kilograms and fires two
Stary, ladży mi niesamowicie.
No kurde, cicho bądź!
To sobie...
Olek.
weapon. She weighs one hundred fifty kilograms and fires two hundred dollar custom tool cartridges at ten thousand rounds per minute. It costs four hundred thousand dollars to fire this weapon for twelve seconds.
No dobra, dobra, pokazałem widzom mema, możemy jechać. Ej, ale gdzie ty jedziesz?
Olek, zmień y, ten, y, grafikę sobie na mniejszą, jak ci ladży.
Okej. Już nie ladży.
Na jakiej ja mam grafice? Ja mam na największej.
Ja mam na dwójce.
Przez chwilę ladżyło.
Przepraszam, nie umiem jeździć jeszcze, wygrałem prawo jazdy w chipsach.
Nie, dobra.
Dobra, misie kolorowe, gdzie?
Jadymy.
Dobra, misie kolorowe, gdzie jedziemy pierwsze na misję?
Nie wiem, chodźmy z nim gdzieś na jakąś luźną.
Do klubu Go Go.
Chodźmy na hangary z nim.
Aj, tam na hangary, na hangary.
No i co ty robisz? Naucz się jeździć.
Ale to on!
No i ci
No bo,
Ale
znowu zaczęło ladżyć.
stary, no patrz.
człowieku, było go widać z daleka, jak jedzie, a ty kurde.
No ale wiem, on stary tędy, gdzie ja jadę teraz, to nie on jechał w tamtą drugą stronę, ja chciałem pojechać w drugą, a on nagle skręcił. No, mówię ci, Olek, zmień jakoś graficzną, to ci nie będzie ladżyć.
Nie ma drogi. Ale już mnie ladży.
No.
Tak chwilowo się robi.
Kuźwa, wyłączę te światła i włączę noktowizor.
Widzę jedynie pomarańczowe niki i księżyc. Jak ktoś będzie nas strzelał,
Dobra, ja, ja ich wybiję, takich, takich najbardziej wi- widocznych to ja wybiję snajperką.
Ja jestem na działku.
A- Ej, no gdzie ty jedziesz, Seba? No ty debilu, czemu jedziesz w morze?
Co się stało?
Downie.
ja nie wiem, co się dzieje.
No bo okręt nasz płynął grę i fregaty dwie popłynęły.
No.
Jako, jak w grę? Naucz się szant najpierw za, i, i później je śpiewaj.
Na czym postęp zgubić się?
No Seba, gdzie ty jedziesz?
No tak, to nie skręca. Wyłą...
Skręca, tylko ci się nie chce.
O, widzę gwiazdę betlejemską.
<laughs> Gdzie?
W dup.
A nie, to twoja matka.
<laughs>
Moja mama, moja matka nie jest gwiazdą.
Jest gwiazdą porno.
Moja... Ej, ej, bo my...
E, dobra.
Ej, to nie ta... Olek, to nie ta strona, my na innej nagrywamy. Teraz.
A,
Nagrywamy na stronie youtube, youtube kropka com.
a myślałem, że na pomarańczowego YouTube'a.
Ja. Wiemy, że ty go codziennie oglądasz.
<laughs> Orange Tube.
Codziennie to za mało powiedziane.
Orange tu. Dobra, panowie, musimy zmienić team.
No na Orange Tuba, no jak masz ty tuba, to masz też y, my tuba, y, oni tuba, ona tuba.
Poczek... Ej, dołączcie do zielonego teamu. Dołącz do zielonego wszyscy, bo on jest czystszy.
Dobra.
Dobra, panowie, przejedziemy.
Przyjechaliśmy.
Prawie jesteśmy na misji. Ale spróbuj do niej. O, idealnie się dzień robi. Słońce wychodzi.
Ej, dobra, wiecie co? Ja wybiję snajperką kilku typów, którzy będą najbardziej widoczni. Ja wam powiem, kiedy możecie wbijać. Dobra, zatrzymaj się, zatrzymaj się. Seba.
Że to ja źle jeżdżę.
A ty. Dobra, nie, nie, nie! Szaman, ty siedź na tym działku, my tam wjeżdżamy na pełnej, a ty, Olek, si- siadaj z przodu tylko.
Nie, czekajcie, ja wam wybiję tych na bramie strażniczej. Ja wam wybiję tych takich, wiecie, Ohio Rizzlerów.
Dobra, powiedz, kiedy możemy wjeżdżać.
Dobrze, czekaj. Cicho, bo ja tu...
Taki, pod którym się wysiada. O.
Mam wrażenie, że to jest całe wybite, wiesz?
A,
Możecie pode mnie podjechać, wiecie? Szybciej będzie.
Czemu ty u mnie jedziesz w miejscu? Co jest? Laga jakiegoś dziwnego.
Tu jest, pozwy-, tu jest powybijane, nawet nie ma co. Wsiadamy.
No nie, jest jeden, widzę, czekaj, to tego tylko klasnę.
Mm, trudno, to jest tylko jeden i co?
Już nie ma.
No, szaman, gdzie ty idziesz? No, szaman!
Na grzyby.
No nie troluj.
No kto tu to postawił? Chyba w krzakach.
Pewnie jakiś Hindus.
Ja wiem, kto to był, ja pokażę. Ja pokażę y, ten. Ja pokażę y, widzom, ale wy nie możecie widzieć. Um, to był ten typ.
Nie no, co ty robisz, człowieku? Co ci to prawo jazdy?
To wcale nie tak, że przez Grecję teraz jestem czarny. Nie wcale.
To był on.
Co ty robisz?
Bo mnie na kondomie.
Offroad! Offroad.
No świetny ten offroad.
Poczekaj, bo na, zamierz, za, za...
Czołg! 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 Czołg!
Tam nie ma czołgu.
Czołg!
Tam nie ma czołgu.
To jest czołg.
Da się być niżej niż rekrut, bo Olkowi by się przydało. To nie jest czołg.
Co to jest?
To jest czołg, ale...
To jest działo an... ar... Chwila.
Altrace, altrejskie.
Działo al...
To jest jednocześnie czołg i nie czołg.
Artyleryjskie. Artyleryjskie. No.
What the fuck, czemu to auto skacze?
No, Seba, świetnie prowadzisz, w ogóle serio, nie? Zaraz kupuję, sam, sam kupuję i ze mną jeździcie, bo z nim się nie da.
Ale ja już wyjechałem przecież, stary, a ja wyciągnąłem. No.
Akurat jak Olek i ja wysz-, wyszliśmy. Hmm.
Uj. Ale offroad! No kto tu to drzewo <laughs> zasadził?
Pan Bóg.
A my nie mieliśmy przynajmniej jakieś na misję jechać?
Jedziemy.
Z P L jeden.
Dobra, zobaczę, co ja wpisywałem w tłumaczu Google.
Jeśli tyle jedzie do najbliższej misji, no to no. Mała ta mapa.
Co to jest? Z rosyjskiego na polski. Yy. O.
Tu macie, tu macie widzowie, um, jakby co Master of Puppets, ale po polsku. Um.
Koniec pasji i rozpadu, jestem twoim źródłem samozagłady, żyły pulsujące strachem, wysysające najciemniejszy kolor, prowadząc konstrukcję twojej śmierci.
Puścim hentai kołysankę.
Posmakuj mnie, a zobaczysz więcej, to wszystko, czego potrzebujesz, przeznaczony do
Mózg.
Jakbym widział siebie.
jak cię zabijam, chodź, czołgaj się szybciej, szybciej, słuchaj swego pana, mistrza, twoje życie płonie szybciej, szybciej, słuchaj
Dobra, cicho bądźcie, bo słuchamy... <coughs> Czołgaj się szybciej, szybciej.
Dzieci, może zaśpiewamy koło autobusu, kręcą się, kręcą się.
swego pana.
Kręcą się, kręcą się, koło
Nie!
Koło autobusu kręcą się.
autobusu kręcą się. Koło autobusu kręcą się, no i
Jak Max Górki.
Jest cały dzień.
cholera.
Ale echo poszło na mój pokój.
Kupa, nie no serio, ja zaraz, ja zaraz kupuję jaki, ten najtańszy pojazd za sto dolarów i ja ci powiem, że ja będę nim lepiej jeździł niż ty uzbrojonym Audi.
Dobra, dobra, obiecuję, że się ogarnę. Nie, ja nie chcę jeździć z Maxem. Ja jeszcze mi życie mi...
Jakbyś teraz wpieprzył do tego morza, to bym się zesrał.
Tak? Zesrałbyś się? Dobra, ja chcę to zobaczyć jak strasz.
Na kamerce.
Miałeś się ogarnąć sobie.
Pamiętajcie, że ja to nigdy nie zmieniam.
Dobra, to miał być roleplay, dobra, i jedziemy na misję. Yy, majorze!
Si, senior?
Si, senior.
Uganda poco loco, T B D poco loco. O, typek, patrz!
Dobra. Ja wysiadam. No zostawcie mi go, nie zabierajcie mi killa. Jak pójdę na górkę, to mnie nie zobaczą.
No ewidentnie. Dobra, szaman Raszu, Rush B. Ale shooting.
Maksiu, chcesz dostać łatwego bana na YouTubie?
Kurde!
Aha. Randomowo strzeliłem i napisano mi, że jednego zabiłem.
Bo tam jest ich tyle, że... To co panowie, po tej misji idziemy do hotelu się napić. Nie pić. Piwka.
Jaha.
Aha, studio. Gdzie jest snajper?
Ja pierdzielę, ale oberwałem.
Ja pierdzielę, weź.
Człowieku, to jest jeszcze... O fuck, się...
Ta snajperka jest upośledzona.
O.
Ja snajperki.
Ja strzelam, a ona nie dosięga.
Jaka snajperka, taki właściciel.
Jaka snajperka, taki właściciel.
<laughs>
Chłopie.
Nie chcę ci nic gadać, ale masz krzywą lufę. W karabinie, o co ci chodziło? Ja cię, człowieku. Ja jest za...
O! Bomboklat!
Kolega, kolega zabity.
Jadłem.
Ja jestem za daleko.
Leżę i... Pedam.
Gdzie on jest?
Masz witaminki i nie pierdol.
Pomagam wam. Dla chłopczyka i dziewczynki.
Ja ani jednego H P nie straciłem na tej misji.
Chyba nie. No i szarżujemy dalej.
Oj!
Nie no.
Ej, bo nas jakiś gej bierze z tyłu. Nie dla psa.
Cześć, misiu kolorowy!
Ja idę do góry.
Mogę tu zabić choć dwóch?
O!
No nie wiem, no oni tacy są, że zawsze zabierają killa.
Za zabić go czy nie?
Ile ich tu jest?
Zabić ich?
Chyba wszyscy.
Ej, ktoś tu chyba zrobił El Primo przez okno.
E, ciemno tu jest. Śniaty łowie.
Mayday, amunicja mi się skończyła. Zgaś tą latarkę, debilu!
Ale chłopie, ja nic nie widzę! O, światło.
Co?
Trzeba sobie kupić noktowizor.
Jak to jest jaśniutko w tym budynku.
Czekaj, aż włączę doktowi. O! O, zamknij drzwi, bo umrę.
Co było?
Gdzie wy jesteście?
Światło!
Dobra, idziemy się napić browca.
No dobra, idziemy, idziemy, browarek.
Oglądać pomarańcz.
Gdzie wy jesteście?
Dobra. W dupie! <laughs> Zabiłem cywila.
Co się odwaliło? Nie no.
Ktoś, ktoś zabił cywila! Nie zgadniesz kto.
Dobra, ja zanim was nie ma, idę sobie zaszarować pokój, nie? Ja mam w pierwszym, w pierwszym bloku na samej górze.
Hmm. Granat dymny, jara się, jara się, jara się, dzwońcie po pogotowie, straż pożarną czy tam inną milicję, nie wiem.
Idę po dzieci.
Ej, odjęło mi pięćdziesiąt dolców. Chyba też zabiłem cywila.
<laughs> Dobra, wzywam, wzy, wzywam na flarze eksfiltrację.
O, ta...
Bo chce wam się jechać.
Widzisz na plaży, na plaży Słoneczny Patrol?
Otwieraj to.
Dobra.
Ja pierdzielę!
To jest lokaj. Co to jest?
Panowie, skacze... skaczcie z okna!
Dobra.
No i co jeszcze? Nie jest. Aha. Kto wezwał ten?
El Primo!
Biny.
Sachnie ja.
Nie ma.
Dy, dy, dyn, dy, dy, dyn. To będzie na nagraniu. Wszyscy zobaczą, jakim jesteś pedo.
Nie, proszę,
Dobra, dobra,
Jo, piwo piję.
proszę, nie ma.
kiedy koniec odcinka mi się kolorowe?
Człowieku, jak myśmy nawet z pięciu mis.
No to się da inter.
Co?
Ja nic mówię do siebie.
Dobra, oficjalnie rekrutant stał się szeregowym.
Jej. Aż skoczyłem z okna. Jestem Spidermanem! Oh my god.
Teraz, dobra, teraz nie jedziemy na hangary, bo tam się kuźwa jeździć nie da. Jedziemy na normalną misję.
Tam się da jeździć, tylko ty nie umiesz jeździć.
Jedziemy na fort.
Z Olkiem?
Niesamowite, Maksiu. Powiedziałeś to wreszcie o kimś innym niż o mnie.
Dobra, jedziemy na fort.
Zostaw mnie!
Jestem czarnym chłopczykiem, który lubi dzieci.
Będę cię gonił.
Chodź tu, skurwielu.
Nie, o kurwa.
Dobra, jedziemy, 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 szybko odjeżdżamy i odjeżdżamy.
Da, dobra, dobra, nie, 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 nie.
No nie, no.
Nie, ja nie jestem. Ja nie, dawaj, szaman cardio!
Rozstrzelam ci koła!
Szaman cardio, lecisz, lecisz.
Cardio, cardio!
Nie mogę!
Jak mój karabin kogoś dosięgnie, to znaczy, że, prze, że przegrał cardio. Przegrałeś cardio, przegrałeś cardio, przegraliście cardio, łatwo.
Wieczór.
Przegrali w cardio.
Ja czytuję.
Nie jadą z nami.
Olek, Olek, wsiadaj! Albo szaman, szaman, wsiadaj.
Kuźwa! Dobra, może być.
<laughs> Siema. Ale nie zasłaniaj mi. Dobra, Kuba ogar.
Ej, what the fuck, co się ze mną stało?
Wróć się po niego. Wróć się po niego.
Chłopaki! Ogórki tu mam!
O kurde, jedź szybciej.
Dawaj, siadaj do przodu, Ole.
Ej, widzę poloneza na wstecznym. Osiul.
Niezły polonez. Na cienkim.
No kuźwa, daj mi wsiąść.
Polonez, tu, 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 tu.
Polonez.
Bo ci koła rozstrzelam.
Nie strzelasz, to nie G T A.
No ja pierdzielę! Przestań!
Panowie, lubicie pływać jak rybka?
Nie.
Próbuj tylko.
Ja pierdzielę, nie, serio.
E, Patrzę, patrzę.
Ej, dobra, kto kupuje auto?
Dobra, dobra, już jadę normalnie, jadę normalnie, już, już dobra.
Ja.
Dobra, szaman, to kolejnym razem jedziemy sami.
No nie, obiecuję, że już, już, nie, już nie będę odwalał przez całą drogę.
Tylko przez pół.
A, dobra, to przez pół. Żartowałem.
Dobra, kupuję nowe auto.
Ja kupuję.
Co on wyszedł? Nie, nie wyszedł.
Panowie, po tej misji kupuję helikopter, będziemy się uczyć helikopterem lecić.
To ty już masz dwie gwiazdki?
No, jeszcze trzy tysiące extra.
Pierdem będziemy się uczyć latać?
A, ale to ja miałem, to ja miałem helikopterem latać, ja to miałem być naszym.
Dobra, potem sprzedam i będzie dobrze.
Ej, Ciorny, mam dla ciebie pamiątka.
Jako? A.
Papierek po słomce do Sprite'a.
Dobra.
No dobra, to niech Max kupi. Ja zbieram na Staliona.
No, ty będziesz, ty będziesz zbierał na jakieś przeciwpancerne auto, a ja będę helikopterami latał.
A ja nie wiem, na co tu się zbiera.
No.
Ty to na razie zbieraj na bronię i na uzbiera. I na uzbrojenie.
Ja chyba sobie będę musiał lepszą snajperkę kupić, bo ta snajperka, nie chcę wam nic gadać, ale ona
Tak długo w to gracie?
Ale jest gównem.
ma... Ma mały zasięg. Do ataku!
Nie, nie chcę mi się z nimi wa- O, dobra, jednak nie.
A! A mi się chce. O kurde, no nie ruszaj tak tym autem. Co ty robisz?
Nie ruszaj mną.
Gra trochę nie.
On serio nie umie jeździć, nie?
Ej.
Będziemy serio jeździć sami.
No i co ja po prostu przejeżdżam i się nie chcę z nimi strzelać, bo szkoda auta, to wiesz, że kosztuje.
A mi się chce z nimi strzelać.
I burdu.
Jest, dobra.
No to będziesz zaraz z tymi strzelał.
Też.
Ej, pomagamy temu typowi, co pisał help, czy przejeżdżamy obok, żeby mu zrobić na złość?
Przejeżdżamy obok.
Dobra, nie ma, nie ma drogówki.
Dobra, jedziemy na zimę czy na fort?
Hejorizle. Powiedziałeś, że na fort.
Zima.
No to fort.
Kurwa, no zaś mi się dupi debil nie chce przeładować, nie?
Jesteś letni, nie możesz przeklinać.
Mo może, bo i tak, bo i tak to oznacza jako nieprzeznaczone dla dzieci.
Family, family.
O ty mały skurwysynku.
Prawda, panie YouTube, my się bardzo lubimy.
E, dobra.
Czemu nie chcesz mi włączyć zarabiania, ty, ty głupi czerwony śmieciu?
E, je, je,
YouTube, ban na miesiąc!
Fajnie, że stoi mi o o, ale lag.
Dobra.
Srudududu, ła, ła.
Tru, tu, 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 majtki z drutu!
Ej, pokazało mi, że zrobiłem to na cicho.
A ja tu głucho widzę.
Dobra, ja tam raszuję, nie?
Kupię sobie. Dwie rzeczy.
Aaaa!
Prawie zginąłem!
Ja też.
Pierwszy headshot. Drugi.
To powiedział dobranoc.
Trzeci. Trzech typa.
Ratownik, uważaj!
Piąty.
Ołe! E!
Chyba czysto.
Jak czysto, dosłownie typ obok ciebie stoi.
Znaczy?
W bereciku.
Dalej obok mnie stoi.
Ej, dobra, bo widzę gazownika.
Chłopie, ja nie mam noktowizora.
To go No to ja też nie.
Zabity.
Ja nie używam noktowizora.
Ja tu tylko lubię pod latarniami.
Panowie! Uwaga! Granat!
Jebdu.
O kurde, gazownik.
To co, ty sobie nie wziąłeś latarki, Olek?
Dwie.
Ja mam, ja mam czołówkę.
No. A ja nie mam.
To se kup.
Ile kosztuje?
pięćdziesiąt dolarów.
Nie mam tyle. Bo zabiłem cywili i mi wszystko zminusowało.
Jak zabicie cywili daje tylko minus pięćdziesiąt, a nie minus dwa tysiące, wiesz?
No, no to mi zostało tysiąc sto.
To szybka lekcja matematyki. Ja, jak ci został tysiąc, to masz pięćdziesiąt dolarów.
A, mo
Dobra, idziemy, idziemy, panowie. Let's go.
O, o! Tam. Tam.
a mogę w, mogę w akcji to kupić?
Nie.
Nie.
Tak.
Dobra, Olek, nie masz psychy skoczyć z tych schodów.
To pewnie tych schodów nawet nie widzi.
Chyba się podłogę.
Jak mój stary o trzeciej w nocy popisu.
Ej, Olcio! Chodź, i tu masz schody.
Wydaje mi się, że tutaj helikoptery...
Raszuj, człowiek. Kurwa, zginąłem.
Debil.
Pogratulować ci.
Pizdu, wszystko poszło.
Gratulacje, użytkowniku!
Nie, mamy czarnuch!
O, ale wjechałem.
No nie świeć mi!
A, ej, co jest? Ej, co jest?
Olek Gamoniu, nie świeć mi.
Ej, połóż, połóżcie się tak, połóż, połóżcie się tak, screena zrobię. Połóżcie się tak jeszcze raz, błagam.
Olek, Olek, widziałeś to, jak ja po nim skakałem?
Widziałem.
Olek, Olek, ale zgaś latarkę, bo ja tutaj próbuję w nich snajpić, a ty mi...
Widziałem, jak to skakałem.
No przestań mnie mrugać tą latarką. Komu świecisz, mi czy sobie?
Ja nie chcę nic mówić, ale mój akacz jest lepszą snajperką niż twoja.
O jako, o jaka to największy R P G.
Jaka Oyakata?
Z...
Oja tata? Oja tata? Orka tata?
Oyakata! O, smak Azji! O ja! Ja, ja chcę, ja chcę od nich sponsora, nie?
I oni po schodach wchodzą!
O jakata, smak, ten,
I oni po schodach...
A, sponsorem odcinka jest Oyakata!
chili.
Smak Azji! O ja! Oni, oni, oni mają high ground.
Fajnie się sra po ojakacie, polecam.
Nigdy nie jadłem Oyakaty.
Ja też, ale fajnie się sra.
<laughs> Fajne ich reklamy są do srania.
Tak, są jaja.
Oja kata.
Dobra.
Twoja stara się...
Smak Azji. O ja!
Oni.
Oja kata, twoja stara się...
Buja!
Wow! Jestem księżycarą!
No Sara? Puszcza się?
What the fuck, jak ty tam wlazł?
<laughs>
A. No tak, schody.
Eee, czy ja przez chwilę widziałem dziwne znaczki? Slender? Co jest? Patrzcie, tam, tam były literki. Oh my god, Slenderman odwiedził mnie o trzeciej w nocy, patrzcie.
No.
Oh my god. Będziecie widzieć na nagraniu, nie jestem na haju, okej?
Ej, prawie spadłem.
A! O!
Dobra.
To może być.
Dobra, nie wiem, nie wiem kto coś włączył, ale to muszę wyłączyć. Nie.
No nie!
Dobrze, dobrze, że w tym momencie akurat włączyłem, uff.
No ty celu!
Panie YouTube. Proszę, we, weź się umów z supportem Robloxa. W- Widzisz, co oni odwalają, panie YouTube, prawda? No.
Max go nienawidzi, nie?
Ja pierdzielę Jumanji.
Lecimy! No nie, nie, dobra. Człowieku, blokuję cię, nie?
Maksiu, bądź najlepszym sugar daddy i daj im bana.
Ale ja chciałem tylko włączyć... A w sumie jak oni ci za tamtą piosenkę nie dadzą, to jak to śpiewam, to też ci dadzą. Pierdolę twoje stare na basenie.
Podniecenie. Wyciąga przyrodzenie.
A ty tam się zamknij, ty się wywaliłeś za zero, bo skoczyłeś ze schodów i nogę złamałeś.
<laughs> No ej, dobra, wiecie, wie, ej, wiecie co robimy?
I czuję się tak dobrze.
O, czekajcie.
Świeci w oczy!
Olek, wyłącz tą latarkę.
Ale chłopie, ty myślisz, że ja coś bez niej widzę. O, może tutaj będzie lepiej. A nie, jednak nie jest lepiej.
Czołówka sobie kupię.
O, cześć mi się kolo... Cześć!
Dobra, wiecie co? Po co mamy wracać? Wrac- wracanie się w normalny sposób jest dla słabych. Zrywamy eksfiltrację.
Zawał!
Ja pierdzielę.
Tu, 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 tu.
O!
Ja na, ja na zawał padłem i wróciłem.
Tu, tu, tu.
<clears throat> Wakacyjne pierdzielenie swojej mamy na basenie. Wersja for kids.
Nie podniosły mnie.
Ciekawe, czy ktoś po nas przyleci.
Jest.
Pewnie nie.
Basen. No je! Nie, dobra, Max, kasuję cię, nie.
Ale ten stary kawałek poleciało, udało się.
Dobra, Max, czekamy na McDonalda.
Nie, nie, no czuję. Jak jeszcze raz to zrobisz, to jesteś gejem do potęgi N T i walisz się z Frankiem w dupę.
Walę się z Frankiem w dupę, no to...
Nie.
Ajajaj.
Dobra, może już zakończmy nagrywanie.
Nie.
No, dobra.
Znowu wszedłem w tego gifa, no czemu?
Nie, no, nie, dobra, Max, nienawidzę cię, nie? A żebyś się walił, nie?
A, Olek! Ja się teraz w ciebie rozpędzę i stary, ty jesteś taki gruby, że ja cię od ciebie odbiję i się wyłączy nagranie. A. Szybki shift up. E, e.